Okej, witam ponownie w Zagrajmy w Silent Hill. To ja, Bungo, i zobaczymy, czy udało mi się rozwiązać zagadkę. No. Tak. Udało się, hurra! Coś tu jest. Cóż to jest? Klucz do, nie wiem, klatki schodowej albo coś w tym stylu. Mapa. I piękna muzyczka nam będzie przygrywać od teraz pewnie. Czy w dobrą stronę idę? W dobrą. Idziemy na górę, na trzecie piętro, gdzie być może dowiemy się czegoś nowego. I wchodzimy na trzecie piętro. Jesteśmy na trzecim piętrze i jesteśmy u progu dostania się do pokoju, w którym czeka na nas Mary i <clears throat> rozwiązania niesamowitych różnych zdarzeń. Tak, to jest właśnie to, o czym mówię. Okej, wchodzimy tu. I jesteśmy w jakimś fajnym miejscu. Nie wiem, co to jest za miejsce. Coś tu pisze na tym. Nie, oczywiście wyłażę z pokoju jak idiota. Więc coś tu leży. Nie. Wracamy. Nie będę się rozpraszał jakimiś przedmiotami głupimi. Okej. Mamy tutaj telewizor. Użyjmy na tym telewizorze tego wideo. Co? Dlaczego nie mogę tego użyć, James? Co to zepsuty? No to użyj na tym. Użyj na odtwarzaczu wideo. Świetnie, James. I dowiemy się, co było na taśmie tajemniczej Mary Jamesa. Czy to jest coś ciekawego? Czy to jest jakiś film, który nie powinien być na YouTube?
Are you taping again?
Teraz mój sąsiad stuka.
Come on.
Oczywiście filmik będzie mi się zacinał.
I don't know why, but I just love it here. It's so peaceful. You know what I heard? This whole area used to be a sacred place. I think I can see why. It's too bad we have to leave. Please promise you'll take me again, James.
Jakieś straszne rzeczy się dzieją. Widzimy Jamesa i Mary. Mary leży na łóżku. I James jej coś robi złego. Dusi ją. Cała prawda o Jamesie smutna wyszła na jaw. Jesteś winny, James, dlatego Silent Hill cię wezwało. Ho, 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 ho. Mam nadzieję, że jakiś boss fight nie będzie teraz. Bo znowu tak się skończy jak ostatnio. I James zdał sobie sprawę z tego, co zrobił. James ma chyba jakąś schizofrenię, bo nie pamiętał, że zabił własną żonę. To jest absurd. Wyparte wspomnienia Jamesa wróciły do niego z pełną mocą. <laughs> I słuchamy wspaniałej muzyki.
Mary.
So there you are, James. Did you get the letter? Did you find Mary? If not, let's get going already, okay?
Zostaw Jamesa, James jest załamany. Twoja kara została anulowana, Laura.
Mary's gone. She's dead.
Gratuluję, James.
Liar, that's a lie!
No, that's not true.
She died because she was sick?
No, I killed her.
You killer! Why'd you do it? I hate you! I want her back! Give her back to me! I knew it! You didn't care about her!
I hate you, James. I hate you, I hate you, I hate you. She was always waiting for you. Why? Why?
I'm sorry. The Mary you know isn't here.
Zemsta Mary.
Laura, I'm sorry.
James, where are you? I'm waiting. I'm waiting for you. Please come to me. Do you hate me? Is that why you won't come? James!
That voice!
James! Please hurry!
James, idioto! Przed chwilą sam przyznałeś, że Mary nie żyje.
Are you lost? I'm here. I'm waiting nearby, James. Please. I want to see you, James. Can't you hear me? James. Please, James. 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 James.
Super, okej. Zagadka została rozwiązana. James jest zabójcą. James zabił Mary. Udusił ją poduszką czy czymś tam. Wszystkiego już się dowiedzieliśmy. A dzisiaj wyjątkowo nagram 4 odcinki. Albo więcej nawet. W każdym razie do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się bliska.